Cześć, witajcie, z tej strony Maciej Wladimir, a to jest odcinek informacyjny o konwoju z okazji tysiąca subów, które wybiło wczoraj na tym kanale. Więc tak, tak jak zapowiadałem, będzie konwój, który odbędzie się dwudziestego ósmego maja dwa tysiące siedemnastego roku w niedzielę, tą przyszłą, czyli jutro. Yy, I tak, zbiórkę mamy na E U cztery o piętnastej trzydzieści z Poznania, ze Stokes. Tutaj wyjeżdżamy ze Stokes, potem w dół jedziemy tutaj. Zaznaczacie sobie najlepiej tak jak ja zaznaczyłem. Yy, potem przejeżdżamy przez Wrocław, ale przez rondo, nie przez tutaj jak nas prowadzi, więc przez rondo jedziemy. Potem jedziemy dołem tutaj jedenastką. Potem omijamy Pragę, żeby nie jechać przez centrum. Omijamy Pragę, zjeżdżamy tutaj na zjeździe z zero <laughs> na piątkę. Potem szóstką, trójką omijamy kompletnie Nürnberg. Szóstką, szóstką, osiemdziesiątką jedynką i potem wjeżdżamy do Stuttgartu na L K W. Tak. Yy, więc jeszcze raz wszystko przypomnę. Zbi-, spotykamy się o piętnastej trzydzieści dwudziestego ósmego maja od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli w tą niedzielę, w Poznaniu na Stokes. Wyjeżdżamy o szesnastej ze Stokes. Mapę pokazałem, zresztą zaraz zobaczycie jeszcze screena, taki ekran końcowy. A jeszcze tak informując, powiem, że trasa ma około tak, no prawie dziewięćset kilometrów, także całkiem fajnie. Yy, yy, hmm, co by tu powiedzieć? Aha, ciężarówki, naczepy są dowolne, tylko błagam, nie jeździmy z gabarytami. Żadnych gabarytów, same firanki, jakieś tam inne takie te, ale nie gabaryty, proszę. I teraz tak, yy, jeszcze was zmienię tutaj na drugi ten, drugą scenę. I jeszcze tak dopowiem, że jeżeli właśnie jesteście chętni, aby wziąć udział w tym konwoju, to zostawcie suba, łapkę w górę oraz napiszcie komentarz i w treści jadę po prostu, żebym wiedział, ile osób mogę się spodziewać na tym konwoju. Także napiszcie to proszę, bo to będzie dość ważne. No i chyba tyle. Jak jakieś pytania, to też w-, zadawajcie w komentarzach. A myślę, że z mojej strony to byłoby tyle. Zostawię was jeszcze na chwilkę z tym ekranem końcowym. No i cześć!